Zaplecze intelektualne polskiej lewicy i całego ruchu lewicowego w Polsce jest bardzo silne, bardzo dobrze zorganizowane. Ma znakomitych przedstawicieli, znakomitą kadrę, ale jest jeden problem, z którym nie potrafimy sobie poradzić i gdzieś on cały czas ciąży nam, myślę, ciąży przede wszystkim partii politycznej Sojusz Lewicy Demokratycznej. Otóż ten problem jest taki, że nie potrafiliśmy i nie potrafimy rozpromować czy wypromować zaplecza intelektualnego polskiej lewicy. Kwartalnik, różnego rodzaju wydawnictwa, które pojawiły się przez 20 lat, grupy ludzi, które w różnych miejscach w Polsce pracowały i pracują nadal, tworząc naprawdę bardzo ciekawe wydawnictwa, prowadząc bardzo dobre dyskusje, pokazując inne spojrzenie na to, co dzieje się w Polsce, na to, co dzieje się na świecie, co dzieje się też w Europie. Zaplecze, które pomagało Sojuszowi Lewicy Demokratycznej, dwukrotnie, kiedy rządziliśmy, pomagało budować dobre zręby państwowości, świetnie pokazywało drogę modernizacji. Nie potrafiliśmy zbudować takiego modelu właśnie, który byłby bardzo mocno wypromowany i pokazywany jako coś, co jest socjaldemokratyczne, lewicowe. Zawsze, kiedy spotykamy się z różnymi opiniami czy ekspertami, jednak coraz częściej, czy przez te lata bardzo często, jednak kadra naukowa o poglądach bardzo konserwatywnych była bardziej widoczna, bardziej aktywna. My nie potrafiliśmy dbać o nasze zaplecze polityczne i to jest przede wszystkim wada, myślę, każdego z nas, który był na czele Sojuszu Lewicy Demokratycznej i musimy to koniecznie zmienić. Potrzebna jest warstwa absolutnie teoretyczna i zaplecze teoretyczne. Żadna partia polityczna, żaden lider czy grupa liderska nie poradzi sobie bez dobrego zaplecza, bez osób, które będą wspierały i pomagały poszczególne osoby w ich działaniach. Program wyborczy jest programem wyborczym, łatwo go skonstruować. Nie ma żadnego problemu, bo przecież dzisiaj parlamentarzyści czy osoby, które na co dzień pracują, czy stykają się z codzienną polityką, bardzo łatwo potrafią zdiagnozować sprawy i pokazać krótkoterminową diagnozę, jak naprawić i co zrobić. Ale bardzo trudno jest budować taki projekt, czy bardzo, bardzo poważny projekt modernizacyjny, pokazujący, co trzeba w Polsce zrobić i jak patrzymy w przyszłość, nie na 2, 3 albo na jedną kadencję, na 4 lata, ale na lat 15 czy nawet 20. Jak Polska powinna wyglądać za te 10, 15, 20 lat, jaką rolę powinna odgrywać w zjednoczonej Europie, jaką rolę Polska powinna również odgrywać na świecie. Właśnie To potrzebne jest dzisiaj, takie miejsce, takie czy miejsca, które będą pomagały, czy będą wymagały bardziej nawet od liderów takiej pogłębionej myśli, refleksji, ale również zastanowienia się nad tym, co dalej i jak budować tą wizję państwa polskiego. Program wyborczy, dzisiaj pracujemy nad programem wyborczym, jest, że tak powiem, musi być przygotowany tak, jakie są potrzeby kampanii wyborczej. Natomiast pogłębiona dyskusja i debata, tak jak tutaj na tej sali miała miejsce jeszcze niedawno pod przewodnictwem pana profesora Reykowskiego, jest potrzebna. Jest potrzebna, aby budować tak naprawdę wizję, bo tylko wizja staje się fundamentem każdej partii politycznej. I mamy takie sprzeczności po lewej stronie, bo Sojusz Lewicy Demokratycznej, czy Lewica jest tym środowiskiem, które jest, można powiedzieć, cały czas trwałe i niezmienne od początku przemian, czyli od roku 89. SDRP, potem Sojusz Lewicy Demokratycznej, partie absolutnie socjaldemokratyczne europejskie, tak, które zbudowały fundamenty nowoczesnego państwa, państwa polskiego, i to jest absolutnie dorobek i zaplecza intelektualnego, ale również polityków Sojuszu Lewicy Demokratycznej. I potrafiliśmy zbudować taką ciągłość, potrafiliśmy zbudować znakomite zespoły ludzi, ale nie potrafiliśmy zrobić drugiego kroku, jakby pójść jeszcze dalej, aby właśnie te środowiska, fundacje, ośrodki myśli intelektualnej stały się też drogowskazem, takim bardzo widocznym dla kolejnych pokoleń. Słyszymy o różnych fundacjach, ale mało słyszymy o naszych fundacjach, o właśnie fundacjach, które można powiedzieć są lewicowe, są socjaldemokratyczne. Bardzo mówi się, to jest profesor, czy to jest ośrodek myśli konserwatywnej, liberalnej, tak, prawicowej. Bardzo często tak odczytujemy to w różnego rodzaju mediach i mimo że przeciwwaga po lewej stronie jest o wiele lepsza, jest większa, jest naprawdę znakomita wartość w postaci intelektualistów lewicowych, nie potrafimy cały czas zadbać o to, o taką promocję, aby to właśnie środowiska intelektualne lewicy czy socjaldemokracji stawały się takim drogowskazem. Powiem szczerze, że kiedy zostałem wybrany na przewodniczącego Sojuszu Lewicy Demokratycznej z profesorem Jerzym Wiatrem, staraliśmy się jakby pobudzić i zbudować. Dołączył, pamiętam, że przyjął takie zaproszenie profesor Reykowski, który zbudował zespół ludzi i przygotował znakomity dokument, o którym tutaj dyskutowaliśmy, bardzo pogłębioną analizę dotyczącą właśnie sytuacji w Polsce, tego co działo się, dzieje i będzie się działo, co bardzo pogłębioną analizę, przy której pracowało bardzo wielu znakomitych ludzi. Pytanie dzisiaj, jak ten fundament, który wylali znakomici profesorowie, znakomici ludzie, dzisiaj przekuć tak naprawdę w ten drogowskaz na przyszłość.
Zaplecze intelektualne również wylewa fundament pokazujący miejsce partii politycznej, środowiska politycznego. I leje ten fundament taki bardzo solidny, trzymając partię polityczną, aby nie stały się pragmatyczna, to jeszcze może było mniej złe, ale trzymają w ryzach partię polityczną, żeby nie stała się partią populistyczną. Partią, która zmienia tak naprawdę swoje poglądy albo zmienia swoje tezy, jak zawieją wiatry tak naprawdę.
No, no, no.
Proszę.
No, no, no.
Właściwie chwalę. Trzyma partię polityczną, aby ona nie stawała się taką chorągiewką. Jeżeli dzisiaj nastroje społeczne są takie, że trzeba powiedzieć tak, to my mówimy tak, jeżeli są inne, to mówimy inaczej. Znaczy partia polityczna może przeżyć każdy kryzys, jeżeli będzie trzymała się swojego fundamentu ideowego i właśnie zaplecze też będzie tego pilnowało.